W tym odcinku zakupię najdroższe serce na moim serwerze n1mc.pl, które kosztuje aż około 600 miliardów. Co ono tak w ogóle daje i czemu jest aż tak drogie? Oglądajcie do końca. A więc tak, moi drodzy, jesteśmy na koncie 1001 error, czyli na koncie, na którym ostatnio straszyliśmy widzów na Rebornie. Dokładnie. To konto posłuży nam do przetestowania dodatkowego serca u szamana. Jeżeli chcielibyście, żebyśmy przetestowali wszystkie z tych perków, które tu są dostępne u szamana, to oczywiście sobie łapka w górę, no i napiszcie w komentarzu, że chcielibyście kolejne odcinki z tego, bo dzisiaj troszkę hajsu poleci na to, żeby to ulepszyć sobie dodatkowe serce, bo jak możecie zauważyć, wejdźmy sobie, oczywiście nie możecie zauważyć, bo jeszcze nie widzicie, ale teraz widzicie, wejdźmy sobie do Ender Chesta pierwszego i mamy tak, mnóstwo dusz. Tu są 24 staki i magiczne butelki 15. To wszystko nam posłuży, aby ulepszyć sobie na maksa perk, jakim jest dodatkowe serce. Dzisiaj zobaczymy sobie, czy aż tak dużo to daje. No wiadomo, że to dużo daje. Ty człowieku masz, ty, chłopiec klaunem. Co jest zgrane? <laughs> Dobra, never mind. A w drugiej Ender Chestie mamy przygotowane sobie dzisiaj seciki. Tak, dokładnie. Mamy przygotowane seciki, mamy przygotowane sobie monetki. Mamy tyle tych secików, bo będziemy testowali sobie z każdym ulepszeniem. Teraz polecimy sobie na strefę PvP bez żadnego ulepszenia perka. Więc weźmy sobie, kupmy przydatnych itemki. No dobra, mam nadzieję, że się nie wywalę. <laughs> Taka jest prośba sama do siebie, żeby się nie wydupić. Weźmy sobie cyk, cyk, pięknie, tutaj tak. Lecimy na bitkę. Weźmy sobie, pijmy siłkę i zobaczymy, jak to będzie nam tu szło. W ogóle wbijajcie na boksika, bo dalej trwa slash kod szkoła, który pozwala wam odebrać VIPka, także jak ktoś jest nowy, to warto... O kurna, ty. Warto skorzystać z tego. <laughs> Także slash kod szkoła i odbierajcie sobie VIPka. Jest. Ja bym poleciał sobie na tą, bezelek. Czy to będzie głupie? Dobra, ryzykuję. Kto nie ryzykuje, to nie pije szampana. Czy jakoś tak. O, pa. I mamy typa, ale będzie, ale ma teraz ciry, pa. Przerwę wam na dosłownie sekundę, bo chcę wam tylko powiedzieć, że warto zapisać sobie datę 18 października, bo w ten dzień wydarzy się coś mocnego na boksie na n1mc.pl. Pa, pa. O, lognął. Dobra, ty dostajesz, pa. Mamy w ogóle 39 itemki. <laughs> Błagam, żeby się z nimi nie wyrąbać, ty. Jasio, aż bym dostał hita, ty. Ja bym potrzebował kogoś lepszego, jakiegoś, żeby zobaczyć, jak to HP. O, jest, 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 pa, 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 pa. Nie, nie, ale zwaliłem. O Jezus, o Jezus. Matko boska, oczy mnie bolą. O, jest! Charizard, jak to mój ulubiony Pokémon. O, lipa. O, tu się dzieje, pa, co się dzieje, pa. Aj, aj, aj. Tak, chcesz bić? Chcesz bić? Tak jesteś? Tak jesteś? O, no co wy robicie? O! Ajajaj, to wy mi macie bić, nie ja was, no. O, ty, ktoś biega, ktoś biega, ktoś biega. Czy jest jedynka, przecież on nic nie zarobi, ty. Weźcie mi coś pozadawajcie, no. Ja za dobry set sobie chyba wziąłem. <laughs> Ja tu się wbijam, to nie, tu nie ma, nie. Tu nie ma przebacz, nie ma żadnych sojuszów. Tak, chcesz bić? Pa, ej, yo! Coś bije, coś bije. Ej, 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 yo, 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 yo. Ej, koledzy, koledzy, koledzy. Ej, dobra, ale weszło tutaj, ty, pa, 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 jitter click. Oh shit! Deski, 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 deski. No ty, nie no co oni mi robią, ty, no. Ja nie ogarniam, czekaj, za szybko się dzieje, za szybko się dzieje, ty. Scroll, działaj, scroll. Jasny gwint, no trafiły mi się jakieś spoceńce jedne, no. Ja pierdziu, czekaj, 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 czekaj. Ogarniemy, ogarniemy.
To się wyklepie, to się wyklepie. No bijemy go, bijemy go, co ja będę? Bijemy tą, szybko. Stręża i bijemy. Dobra, może on padnie, może on padnie. Nie, nie ma co uciekać, nie ma co uciekać. O, patrzaj, uciekniemy, uciekniemy. Nie, nie, nie ma co uciekać, nie ma co uciekać. O, shit! Nie! Nie, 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 nie. Dobra, walczymy do końca, walczymy do końca. Bijemy dobrych chłopaków. Nie, ja pierdziu. Nie. O shit. Jeszcze miecz mi podbili. Nie, cały... Ej, wszystko za mnie 39 zdobyli. Ja pierdziu. Weźmy sobie duszę i kupmy sobie pierwsze ulepszenie. Dobra, cyk. Poszło. Mamy jedno serce więcej. Jak ja chcecie na nich zemścić, to muszę mieć dwa serca więcej. Dobra, zróbmy sobie dwa serca więcej. Dwa serca i zobaczmy, czy tam damy radę coś. Jak nie, to lecimy all in. Wszystko wrzucamy, wszystko wrzucamy na maksa. Lecimy. Nie daj się zemścić. Ja pienię tą siłkę. I teraz all in, all in. Dobra, pa, takie robimy. Ja się tu muszę <laughs> stresować. Gdzie oni tu są wszyscy? Są gdzieś te wykokszeni. O, jest ziomek! On mi bił chyba, to jest ten, co mi bił. O, <laughs> o Boże, ale kalectwo to. Ty, gdzie są te koksy takie, no? Fistaszki. O, jest, ty, jest, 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 azbest. Byczku, zawijamy. Aha, no właśnie, to jest to. O, tu co ty masz, gdzie, ty? Oj, chłopie! Pomagamy tutaj, pomagamy. Ale tego tutaj, kurna, jeszcze bym dojechał z chęcią. O, może ten tutaj? Coś ten? Tego? Szmegas tegas? Ale mi bije, ty hity! Ej, te serduszka, tak szczerze? Te 5 by się przydało. Dobra, zadyma, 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 zadyma. O, tu jakieś jeszcze? Oj, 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 oj! To muszę się wbijać, bo chcę jak najbardziej te serduszka przetestować. Ej, yo, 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 yo! Ej, chilluj, chilluj! Chilluj, bajerę, no co ty tak spięty jak... Plosz, cholera, no jasno. Jak plandyka na żuku. Usiu, siu, siu, siu. Ja chciałem testować, ale bez przesady, tak tutaj nie w tylu. Dobra, papa. No i co? I samemu co? Tyle z was widzieli, tyle was widzieli. Łatwo. O nie, Kryplerix, no dajże spokój, no człowieku. Ej, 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 zostaw, zostaw, zostaw. No Kryplerix, no fans gry mi niszczysz, no. Ty, ej, yo. Uuu, nie. No dajcie spokój. O, jest! Dzięki, ktoś mi pomógł, ktoś mi pomógł, ty. Zakładamy tą klatę i bie... O, shit. No dobra, no to w kilku się zbieracie, no. O nie, jednak nie. <laughs> Mieli mnie w dupie, ty. A ja myślałem, że do mnie leci. Ty no, no co jest z wami, ty? Koleżko, koleżko! Ty się piętą przeżegnałeś, czy co? Ty się piętą przeżegnałeś, czy co? Chłop się piętą przeżegnał, co on robi? O, biją, biją, biją kogoś, dobra. Jak biją kogoś, to się wbijam. Poczekaj, poczekaj, pa, teraz. O! Co pomagasz koledze? Co pomagasz koledze? Nie mogę, no! Daj tam jest spokój. Ej, yo! Ej, ja, yo! Pomóż, pomóż, tak, tak, tak. O, o, o! <laughs> Nie, jeszcze arytmetyka, jeszcze arytmetyka. O, ty, ty. Daj spokój, daj spokój, daj spokój. O, ty. S? <laughs> Nie wiem czemu S. Na drugi raz nie nagrywam na koncie, na którym ktoś może go znaleźć. <laughs> To jest błędne, błędne, błędne. Powiem tak, dwa serca to dalej za mało mi. Ja lecę teraz, all in, all in. I co, lecimy teraz all in. Mamy trzeci poziom, 300 dusz, czwarty, 400 dusz i teraz piąty, 500 dusz. Zostaje nam 36 dusz i mamy 5 serduszek. I poszło teraz około 600 miliardów. Przejdzie po pakiet, co nie? Dużo.
<laughs> Dużo poszło. Możecie pisać w ogóle, czy cena tego, czyli te 600 miliardów jest warta tego. Czy byście wydali na inny perk? A jak tak, to na jaki? Bo możemy go przetestować w kolejnym odcinku. Ja będę chciał przetestować wszystkie te perki, pokazać wam, jak one działają i czy warto. Także piszcie w komentarzach, czy warto. Ja uważam, że warto. 5 serc dodatkowo mieć mega mocno ułatwia. To jest dymaty. Pa, jakiś fistaszek tutaj czai się. O, shit, kumpla masz, kumpla masz, kumpla masz, kumpla masz, kumpla masz. Dobra, chodź tu, jakiś atopk, atopk, ty, ja ci dam atop. Pa, ja mam teraz 5 serc dodatkowe. Bambik, Bambik z Fortnite. Bijesz się ze mną, bijesz się ze mną, tak? Tak jesteś? Ej, bo ja domkować nie będę. Ej, yo, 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 yo! Chilluj bajerę, chilluj bajerę, majster, majster. Ej, yo, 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 yo! O, fajerwerki mi włączył. O, ty ciulu, jeden. Tak to się nie robi. <laughs> Tak się nie robi. Ale uciekanie możecie ocenić w sumie. Ja bym tak ocenił, no, dziesiątkę, no. Sam bym się pochwalił. Nikt mnie nie chwali, to sam się pochwalę, że no nawet to tak, nawet tak wprawa większa wchodzi, ty. Jakiś gagatek, ty. Jakiś orzeszek. Szyszunia.
Szysunia!
<laughs> Nie wiem, czemu mi się skojarzyło to. Dobra, to kumpel, mi pomagał, mi pomagał. A ty co wbijasz, co wbijasz? Taka jesteś? To chodź na solo. Ej, kumple, ale kumple. Ale uspokójcie się. Po co to napinka? Ej, no znów oni, no co ja wam... <laughs> No się uwzięli na kumpla. Kumpla po fachu. U, Matko Boska, dajcie mi spokój. Daj mi spokój.
Daj mi spokój!
No i pa, leci! Lecą za mną, ty! Ziutka bić takiego jak ja. A czy wy żeście, nie powiem z czego spadli. No daj ta żeś spokój człowiekowi. Ty, ale to 5 serc? Teraz widzę, że to dużo daje. Ja nigdy w to jakoś nie cisnąłem. Zawsze cisnąłem w ogóle w inny jakiś perk. Ja leciałem, żeby więcej hajsu zarabiać. Ja zawsze leciałem w zwiększenie dropu. W PvP jakoś tak mało, ale jak miałem powiedzieć, warto polecieć to ty, no. Jest ziutek. No gdzie ty zawijasz, majster? To jest, ty, A jedź pan wciąż z taką robotą, uciekł mi. Gdzie 6 kili mamy. Co z tego, że większość to pewnie jakieś stywki, ale... <laughs> Czy to ważne? Oj, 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 dobra, tu się coś dzieje. Oni chyba zauważyli, że ja na innym channelu jestem. Oj, tak, dobra. Pomagamy, pomagamy kumplowi. No czy jakiś normalny jesteś? O, ma 38, ty, dobra, dobra. I patrzcie, już te 5 serc już dużo mi dają, no bo tak by mi już z tych 10 serc schodziło, a tak nie schodzi z tych 10 serc. Ej! Opanuj się, bijesz mocno, boli w kości, ale widzicie, już dłużej się trzymam. Wtedy to jak mi zadawał hity, to mam wrażenie, bardziej to czułem, że mi więcej zadaje tych hitów. Tu się tak pewniejszy czuję. Dobra, tego El Primo, El Primo, El Primo! Pa, no i pa, i pa, i pa, jaki fistaszek, fistaszek. No ej, ale wszyscy na mnie, no pomóż, pomóż! Co ty robisz, ty niepojęta jakaś? Znajdź Boga, znajdź Boga w swoim życiu. Czekaj, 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 ja sobie wbiję. Pa, spróbujemy tu, chodź, chodź. Pa, dostaję hity ładne. Nie no, nie mogę. Oni są razem, czy co? Jak butla z gazem. <laughs> No chodźcie na górę, chodźcie tu na górę. Tu, chodźcie tu. Nie przyjdziesz, co nie? Jak ja se zawijam. Tak o, pa. Ja se kiermanę tu zawijam, pa. Ja se na chillu. Oh shit, ale chill. Ale czuję teraz chill. <laughs> Taki chill. Dzisiaj tylko chill.
O, shit! <laughs> Ale żem jumpa zrobił. Ale jumpika zrobiłem. Więc podsumowując, serduszka dają mega, mega dużo moim zdaniem. Większy luz czujesz. Nie schodzi ci z tego pierwszego paska, tylko z drugiego. I to tak większy chill czujesz, że masz więcej serc. Ale jakby z moim skillem to wiecie, no podsumowując, no mój skill, no nic się by nie poprawił. Ale uważam, że za wikę to na chillu bardziej podchodzę, na spokojnie, tu se kobłębika zniszczę. Ale jak macie jakieś porady, to jak być lepszym na tym boksie, to piszcie w komentarzach, bo wy to się znacie, wy to tam jakieś tam rachu czachu tu machniecie i ziomka nie ma ty. Także co, daily cały czas trwa, jutro kolejny odcinek, więc zostawcie subika, łapkę w górę, no i wbijajcie na mój serwer n1mc.pl.